No hejka wszystkim, tak? Dzisiaj na detektorze. No i co? No i dobry posiłek trzeba zjeść, żeby nabrać siły. Znalazłem fajne miejsce. Także stary kamieniołom taki. Także stary kamieniołom, miejscówka na ognicho idealna. <laughs> Robię sobie jajeczniczkę tady, kiełbaskę, normalnie tak jak w domciu. W plenerze to całkiem inaczej smakuje. No a jest tu jakiś stary młyn. No a idę tam, bo tam znalazłem od Browninga naboje, także tam po Amerykanach ślady będą. Także zobaczymy. No, także. <laughs> No a dzisiaj jajeczniczka na kiełbasce. Także plenerek. Kto siedzi w domu, ten dupa. <laughs> Pozdrowionka dla wszystkich. A zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. A dzisiaj na spokojnie. Garecik w akcji, także wszystko topnieje, wody tu bardzo dużo jest. Trzeba uważać, żeby nigdzie się też nie pośliznąć. Nie mogłem wyjechać autem, także musiałem zmienić miejscówkę. No, a zapowiada się to dzisiaj pięknie. Piękna pogoda, ciepło się zrobiło. No, najem się, a plener. Jajeczniczka się smaży. <laughs> Pozdrowionka.